W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zdobyć Zygarda. Aby to zrobić, będziemy musieli ukończyć dwie misje związane z legendarnymi Pokemonami. Mówię tutaj o misji numer czterdzieści oraz czterdzieści jeden, w których zdobędziemy Xerneasa oraz Yveltala. Po zdobyciu tych dwóch Pokemonów będziemy mogli wrócić do hotelu Z. I w ten oto sposób odblokujemy misję numer czterdzieści dwa. Swoją drogą muszę tutaj wspomnieć, że jest to dosyć ciężka misja, aby zdobyć Zygarda, szczególnie w jego ostatniej formie. Pierwsze co musimy pokonać L. Po pokonaniu Lisandra będziemy musieli stoczyć teraz bitwę z Zygardem w trzech jego formach. O ile dwie pierwsze formy są jeszcze takie do przejścia, tak trzecia forma może naprawdę sprawić dużo, dużo problemów. Więc widzimy się w strefie numer dwadzieścia, bo tutaj właśnie pod wieżą będzie czekać na nas Zygarde. Wchodzimy do strefy numer dwadzieścia i udajemy się pod wieżę. W tym miejscu pojawiają się alfa Pokemony, ale tym razem jest Zygarde. Podchodzimy do niego i za chwilkę zaczniemy starcie. Pierwsza faza walki jest dosyć prosta. Dobrze sprawdza się tutaj cios Moonblast. Jest to typ Fairy na tego właśnie Pokemona, więc warto używać. Spore obrażenia. W pierwszej fazie on jest, Zygarde jest dosyć słaby, więc nie powinniśmy mieć problemu. Schodki zaczną się od drugiej, aczkolwiek druga też jest jeszcze do przejścia, natomiast trzecia faza, trzecia faza może nam napsuć krwi, ale do tego dojdziemy po kolei. Wchodzimy w drugą fazę. Sugeruję tutaj zaopatrzyć się w ataki typu Fairy, bo dobrze działają na Zygarda. W fazie numer dwa będziemy musieli uważać na ten jeden cios, w którym on zaczyna się świecić. Musimy poruszać się bardzo szybko, ponieważ podłoga pod nami zaczyna wybuchać. I tutaj kwestią jest to, żebyśmy my nie zginęli, ponieważ Pokemon jeszcze, Pokemona możemy jeszcze wskrzesić. Natomiast jeśli my zginiemy, to będziemy musieli całą walkę powtarzać od samego początku, czyli wszystkie trzy fazy.
Wchodzimy w trzecią i ostatnią fazę. Tutaj Zygarde będzie się poruszał dosyć wolno, natomiast jeśli zaczyna lewitować, no to będziemy musieli szykować się na bardzo potężny atak. Jeden z dwóch potężnych ataków. Kiedy Zygarde zaczyna lewitować i wyskoczy poza mapę, wtedy zaatakuje tym atakiem obszarowym, który pokryje praktycznie całą planszę. I z tego, co zauważyłem, najlepiej trzymać się środka, ponieważ ten cios, ja tak to widzę, jest w kształt takiego trójkąta i w tym trójkącie jest jedyne miejsce, do którego uda nam się dobiec, jeśli jesteśmy odpowiednio blisko, więc najlepiej trzymać się środka tej planszy, wtedy mamy największą szansę, żeby dostrzec te miejsce bezpieczne i do niego dobiec. Teraz zobaczcie ten drugi atak. To jest właśnie ten, który działa od zewnątrz do wewnątrz. Jest do uniknięcia. I Zygarde pokonany. Teraz możemy go złapać. Obojętnie jakim pokebolem to zrobimy, w każdy złapiemy go. Więc jeśli poradnik był przydatny, możesz zostawić łapkę, a ja Was zapraszam do kolejnych na kanale. Trzymajcie się, cześć!